Przyszły tutaj środowiska, które dostały dotacje i wszyscy wiedzą, że jest coś złego w kwestii czasopism niszowych. Jest tutaj pewien konsensus. Ja myślę, że będzie zgoda co do transparentności. Myślę, że niezwykle ważne jest to, żeby myśleć też o komercjalizacji, ponieważ niektórzy rzeczywiście wydają bardzo dużo nakładowe pisma, których nie sprzedają, że tutaj powinna być jakaś informacja zwrotna dotycząca sprzedaży, ponieważ ona będzie jakoś normowała ten rynek. I myślę, że stoimy przed rokiem, w którym powinniśmy zrobić ewaluację tego projektu ministerstwa i zaproponować konkretne rozwiązania, które powinny przebiegać poprzez obywatelską dyskusję i zakończyć się jakimś konstruktywnym wnioskiem. Myślę, że to środowisko, dzięki temu, że przyszły tutaj osoby, które dostały też dotacje, jest do tego zdolne i jest też w stanie wymusić tutaj konstruktywne zmiany. Oczywiście możemy iść w przyszłości w kierunku tego, żeby zlikwidować na przykład ten projekt dotacyjny lub go powiększyć, ale myślę, że teraz powinniśmy też uderzyć się we własne piersi i wyprodukować jakiś merytoryczny projekt, który będzie kontrpropozycją do tego, co proponuje wszystkim ministerstwo.